Witam serdecznie, drugi dzień świąt. Jesteśmy na czeskiej Černej Horze i tu jest taka fajna nowość, takim wlekiem, czyli pociągiem napędzanym ratrakiem. Można przejechać na drugą stronę do Pecu pod Śnieżką. I to jest wszystko teraz na jeden karnet. A jak jest mało chętnych, nie ma wleka, to zobaczcie, jest coś takiego. O, łapiemy się, skuter, tutaj jest driver od tego skutera. I słuchajcie, lecimy na czymś takim. Także zaraz to będę kręcił. No i zobaczycie w ogóle, czy warto przejeżdżać na drugą stronę, czy ma to sens. Także jedziemy, no. I uwaga, startujemy. Normalnie to wygląda tak jak tu, widzicie taki wielki wlek? A tu proszę bardzo, skuterem nas... Wow! Proszę wycieczki, fajna zabawa!
Tego jak pociąg, tylko że mniej wygodny.
Szybciej, panie kierowco! Pięknie, słuchajcie. Atrakcja. I przy okazji mamy świąteczny kulik, nie? I następny etap to zjazd zgodnie z tymi znakami. Czyli ratrak nas wywiózł pierwszy etap do góry. No nas akurat skuter śnieżny, no ale to wiadomo, albo ten wlak, albo skuter. I teraz ciśniemy. Ho, ho, piękna trasa. Zobaczcie, jak się pięknie jedzie. O, tam z góry też cisną. A to jest część grupy, która przyjechała do nas do Bukowej Chaty na święta. Proszę, wyprzedzamy, ciśniemy. Wow. I cały czas się trzymamy tego znaku. Witam, tu jesteśmy na drugiej stacji. Stamtąd przyjechaliśmy, może operator pokaże. Czyli jechaliśmy cały czas tą nartostradą. Dojeżdżamy do tego miejsca, a tutaj to już tak jak widać, wsiadamy do kolejki, bo jest więcej osób, więc nie podjeżdża skuter. Chociaż ten skuter, wam powiem, fajny temat. I wsiadamy do kolejki.
Zobaczymy, czy siądziemy, czy
No i startujemy w dalszą drogę do Peca.
No tak to Bacha ti to nevypadá, aby to neběžel.
Wszyscy się boją, że wypadną. Jak to w ratraku trzęsie, jak ktoś nie był, to emocje.
No, se dostane řídě na pěšku.
Niestety dzisiaj mamy taką pogodę, jaką mamy, ale powiem wam, normalnie stąd jest piękny widok. Może mi się uda to zrobić. Widok jest naprawdę ładny. I jesteśmy w Pecu pod Śnieżką. Tutaj ma takie rondo busik, zawraca, a tam już widać Pec pod Śnieżką. A z powrotem do domu z kibusem. No i zobaczcie, już tutaj ludzie się zbierają, wysiadają na nartki i pokażę, też będą oznaczenia, ale tą trasą dojeżdżamy. I ostatnia część drogi, dalej się kierujemy według znaków, ale już wjeżdżamy do Peca pod Śnieżką. Proszę bardzo, tu już są górne orczyki, którymi dojeżdżamy już do wszystkich stacji narciarskich. Tym orczykiem, jak zjedziecie w dół, to nawet tutaj widać, o, to co pokazuję, to już jest krzesełko, tu już wszystko macie dostępne.
I ostatni etap podróży. Przystanek Skibus. Jak widać, zjechaliśmy już na dół. Ratraki wyjeżdżają. Na skibusie macie napis SkiTour, czyli dalsza kontynuacja tego. Z ciekawości wam powiem, że o 16 odjeżdża. Tak, tutaj dotarła ekipa z Włocławka. No i tak to wygląda i tym dojeżdżamy z powrotem do Jańskich Łaźni, czyli Ciernej Hory.